Dzień dobry, Night City. trzydzieści zgonów to wynik wczorajszej loterii ciał. dziesięć z tych trupów wyjechało z Heywood. Wojna gangów. Zastrzelono policjanta, a to oznacza, że wszyscy macie przejebane. N C P D wam nie odpuści. A w Santo Domingo znowu zabrakło prądu. To przez atak netrunnerów na sieć elektryczną. Tymczasem w Westbrook Trauma Team do teraz zeskrobuje ludzi z ulicy po wczorajszym ataku cyberpsychola. W Pacyfice z kolei... Mm, nie mówmy o Pacyfice, co? Z tej strony Stanley, a przed nami kolejny dzień w mieście snów.
Cześć, witam was w grze Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem polskiego studia C D Projekt Red. Przeczytałem kilka komentarzy i okazuje się, że gra posiada sporą ilość błędów. Natomiast zobaczymy. Zacznijmy nową grę. Przeciwnicy korzystają z wszelkich możliwości, by pokonać V, a walka z nimi stanie się wyzwaniem, jeśli ich poziom będzie przewyższał poziom V. No dobra. Przeszłość postaci. Nomada. Wędrówki po bezdrożach, buszowanie po złomowiskach, najazdy na zbiorniki paliw. Życie w drodze nie jest łatwe, ale dorastanie w rodzinie nomadów ma swoje plusy. Uczciwość, lojalność i wolność. Night City to rzadko spotykany towar, którego nie da się kupić za pieniądze. Punk. Mawiają, że aby zrozumieć ulicę, musisz tam żyć. Gangi, fikserzy, lalki, dealerzy, to oni cię wychowali. Tutaj jedynym prawem jest prawo silniejszego, ty żyjesz z łamania prawa. Korp. Trudno opuścić świat korporacji i zachować życie, a jeszcze trudniej duszę. To był twój świat. Naginanie reguł, wykorzystywanie sekretów i informacji. Nie ma czegoś takiego jak uczciwa walka, są tylko zwycięzcy i przegrani. No to ja wybiorę sobie nomada.
Facecika wybierzemy. Ton głosu męski, kolor skóry. Eee, kolor skóry będziemy mieli. Typ skóry. Fryzura. Fryzurka, no dobra. Kolor włosów to chyba nie taki. Bym poprosił może ciemna jakieś. O, dobra. Oczy. Brwi, kolor oczu, nos, dobra. Dużo tego można robić. A typ głosu męski.
Jestem V.
Też świetnie.
Jestem V.
Dobra. A to co to jest to? Okej, zamknij. To bierzemy dalej. Budowa ciała, inteligencja, refleks, dostępne punkty. Refleks, zdolności techniczne, opanowanie, budowa ciała, inteligencja. Jako że nie jestem, to może sobie dodam. <laughs> No i dobra. Zwiększa obrażenie krytyczne o dwa za każdy poziom, zwiększa odporność jeden za każdy poziom, zwiększa obrażenia zadane w czasie skradania się o dziesięć za każdy poziom, zmniejsza szanse na bycie zauważonym przez przeciwników za każdy poziom, zwiększa obrażenie zadawane monstrualną o monostruną o trzy za każdy poziom. Zdolności techniczne są uniwersalnym atrybutem, zwiększają pancerz o pięć za każdy poziom i umożliwiają otwieranie zamków, umożliwiają korzystanie z broni typu technicznego. Zwiększa zwinność, pasywne uniki o jeden za każdy poziom, zwiększa szanse na trafienie krytyczne o jeden za każdy poziom, zwiększa całkowitą szybkość poruszania się, zwiększa obrażenia zadawane ostrzami modliszkowymi o trzy za każdy poziom. Inteligencja jest atrybutem netrunnerów, zwiększa pamięć cyberdeku o cztery za każdy poziom, zwiększa obrażenia od haków o zero przecinek pięć za każdy poziom, zwiększa czas trwania haków o jeden za każdy poziom.
Budowa ciała jest atrybutem silnych ulicznych wojowników. Dodaje pięć punktów zdrowia za każdy poziom od poziomu trzeciego. Dodaje trzy punkty wytrzymałości za każdy poziom od poziomu trzeciego. <clears throat> Zwiększa obrażenia zadawane pięściami i pięściami goryla o trzy za każdy poziom. Zwiększa obrażenia zadawane bronią białą o jeden i pół za każdy poziom. Zmniejsza kary za poruszanie się z C K M, obroną lub pochwyco-, obrońcą lub pochwyconym przeciwnikiem o sześć za każdy poziom. Zwiększa czas trwania pochylenia przeciwnika o pięć sekund za każdy poziom, jak również czas poruszania się z przeciwnikiem. Umożliwia wyłamywanie drzwi. No i dobra. Dalej. Pseudonim V. <clears throat> Nomada, wędrówki po bezdrożach, buszowanie po złomowiskach, najazdy na zbiorniki paliw, życie w drodze nie jest łatwe. A, to czytaliśmy. Nomadów ma swoje plusy, uczciwość, lojalność i wolność. W Night City to rzadko spotykany towar, którego nie da się kupić za pieniądze. To potwierdź. Naszywka, zerwij naszywkę.
Moduł elektrosprzęgła.
Jak przyjechałem, to mówiłeś, że to na pewno nic poważnego.
<clears throat> Witaj w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Pierwszy raz w Night City. Dzięki samouczkom zapoznaj się z podstawowymi mechanikami gry. Jeśli jesteś już doświadczonym Edgerunnerem, możesz wyłączyć podpowiedzi. W czasie rozgrywki dostęp do samouczków masz w bazie danych, podobnie jak wpisów na temat najważniejszych zagadnień Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem.
Widocznie się pomyliłem, okej? Zawsze możesz poszukać innego warsztatu, gdzie nie będą pytać, dlaczego samotny nomada kręci się w pobliżu granicy.
Porozmawiaj z mechanikiem. Dobra, ale...
piętnastej Alei. Przedstawiamy nagranie z policyjnych kamer.
dziesięć trzydzieści osiem, powtarzam, dziesięć trzydzieści osiem. Rejestracja dwa A A sześćdziesiąt dwa czterdzieści cztery. Opuszczamy pojazd.
Odbiór.
Wyłaź, już! Ręce do góry!
Spokojnie, panie władzo. Bez nerwów.
Zamknij się!
O kurwa!
Centrala! dziesięć pięćdziesiąt trzy, dziesięć pięćdziesiąt cztery. Powtarzam, dziesięć pięćdziesiąt trzy, dziesięć pięćdziesiąt cztery.
Chłopiec nagrania to Levar Martinez, lat siedemnaście. Rodzice zgłosili jego zaginięcie ponad miesiąc temu. Niestety Lewara nie można było już uratować. Jego organizm nie wytrzymał ostrego wstrząsu septycznego. Sekcja zwłok wykazała, że nastolatkowi podawano bardzo wysokie dawki hormonów, sterydów anabolicznych, a także stymulantów. W samochodzie, którego właścicielem jest Anthony Harris, znaleziono przedmioty bądź materiał genetyczny należący do siedmiu innych zaginionych nastolatków. Niestety ich dalszy los pozostaje nieznany. Choć Piotruś Pan, jak ochrzciły go niektóre media, przeżył postrzał, dotychczas nie odzyskał przytomności. Jego przesłuchanie jest więc niemożliwe. Będziemy informować o dalszym rozwoju wypadków, a teraz przerwa na reklamy.
Dobra, rozejrzyjmy się tu. Co tu w ogóle jest? Woda jadalna, czterdzieści pięć, czterysta pięćdziesiąt sekund czas trwania. Powoduje efekt nawodnienia, który zwiększa wytrzymałość o dziesięć oraz tempo jej regeneracji o pięćdziesiąt. Może się przyda. Tutaj jest coś mamy. Wojna unifikacyjna dla imbecyli. Nowa drzazga. Wojna unifikacyjna jest ostatnim jak do tej pory konfliktem zbrojnym, jaki miał miejsce na terytorium Ameryki Północnej po upadku. Trwała od stycznia dwa tysiące sześćdziesiątego dziewiątego do czerwca dwa tysiące siedemdziesiątego roku. Choć w wojnie unifikacyjnej stanęły przeciw sobie N U S A oraz Wolne Stany, badacze zaliczają ten konflikt do wojen korporacyjnych. Powszechnie bowiem wiadomo, że N U S A działały przy wsparciu Militechu, a Wolne Stany przy znaczącym, ale cichym wsparciu Arasaki. Wojna unifikacyjna nazwana jest czasem wojnami metalowymi. Nazwa ta nawiązuje do opancerzonych pojazdów bojowych, tak zwanych panzerów, które odegrały kluczową rolę w konflikcie.
Najkrwawszą bitwą wojny unifikacyjnej było starcie pod Red Rest. Jednego dnia zginęło wówczas trzy tysiące siedemdziesiąt osiem osób. W trakcie wojny unifikacyjnej Kalifornia Północna i Kalifornia Południowa znalazły się po przeciwnych stronach. Południe było sprzymierzone z N U S A, a północ z Wolnymi Stanami. Night City zachowało neutralność. Wojnę unifikacyjną zakończył razem Warwin w południowej Kalifornii. Obie strony ogłosiły zwycięstwo. Wolne Stany podkreślały, że zachowały swą niezależność, a N U S A, że poczyniły znaczące postępy na drodze do ponownego złączenia skonfigurowanej ludzkości. Wojna unifikacyjna z pewnością nie zakończyła konfliktu S I. Wyliczają, że prawdopodobieństwo kolejnej konfrontacji zbrojnej przed upływem bieżącej dekady wynosi aż siedemdziesiąt cztery procent.
Dam tyle, na ile się umawialiśmy. I nie więcej.
Za tyle, na ile się umawialiśmy, naprawiaj to sobie sam.
Dobra, odsuń się.
Co? Co chcesz zrobić?
Mm-hmm.
Zepnij na krótko, pominę moduł.
Pominę moduł. Zepnę na krótko.
Kompresor będzie chodził cały czas. Może się zatrzeć.
Nie pytałem cię o zdanie.
Nazywam się Arif Iqbal, zapraszam na serwis informacyjny. Dzisiejsze wiadomości lokalne zaczynamy.
Dobra, sprawdźmy, czy chodzi.
Mówiłem? Nie. Całkiem nieźle. Pytanie, na jak długo?
Do Night City dojedzie. Potem się będę martwić, co dalej.
Mhm.
Szukam gościa, który nazywa się Jackie Wells. Znasz go? Mhm.
Nie usłyszysz za wiele. Antena na tym złomie nie wygląda na za dobrą.
Co ty nie powiesz?
Mike, nie wiedziałem, że masz klienta.
Przyjechał parę godzin temu. Myślałem, myślałem, że dał ci znak.
Porozmawiamy sobie. Ty się nie przejmuj. Nie wiesz, że jak przyjeżdżasz w odwiedziny, to trzeba się pokazać szeryfowi? Wypić z nim kawę i powiedzieć, po co się przyjechało?
Nie martw się, nie zostanę na długo.
Czy ja o to pytałem? Nie. Jestem Andrew Jones. Pewnie o mnie słyszałeś.
Niespecjalnie.
W czasie ostatniej wojny byłem w oddziałach specjalnych. Stary szogunat, mówi ci to coś?
A, niespecjalnie.
Chyba się nie polubimy.
dziesięć trzydzieści osiem, powtarzam, dziesięć trzydzieści osiem. Rejestracja dwa A A sześćdziesiąt dwa czterdzieści cztery.
To nomadzki sprzęt? Mogłem się domyślić.
Naprawię go i znikam, nic tu po mnie.
To prawda, nic tu po tobie.
Powtarzam, dziesięć pięćdziesiąt trzy, dziesięć pięćdziesiąt cztery.
Kurewsko nie lubię przybłędów. Gdzie ty i twój klan macie obóz?
Jesteś z tych ludzi, którzy wierzą we wszystko, co słyszą w wiadomościach? Nomadzi to największe zło tego świata?
Nie, jestem człowiekiem, który szanuje system. Korporacje zaprowadziły tutaj porządek i chcę, żeby tak zostało.
Korporacja ci płaci, a ty jesteś tylko psem na ich smyczy. Wiesz o tym.
Mhm. I jak zaraz nie odpowiesz na moje pytanie, to będę wściekłym psem. Gdzie twój klan?
Nie ma żadnego klanu ani żadnego obozu. Jestem tutaj sam.
Kogo próbujesz nabrać? Nomadzi zawsze trzymają się w grupie.
Moja rodzina się rozpadła. Dlatego jadę do Night City.
Czyli jesteś wyrzutkiem nawet wśród swoich. Mam nadzieję, że szybko stąd znikniesz.
Potrzebuję skorzystać z radiostacji, a moja antena nawaliła. Widziałem, że macie tu maszt telekomunikacyjny.
Powiem ci, czego potrzebujesz. Wypierdalać stąd szybko i bez gadania. Nie chcę widzieć, że się tu kręcisz, jasne?
Mówiłem ci już, nie szukam kłopotów.
Mhm. To nie szukaj i wyjedź stąd jak najszybciej.
Wow. Szybka furka. Kurde. <laughs> E, przytrzymaj B, żeby wysiąść.
Aha, zamknięte. Już otwarte. Wejdź na maszt i zlokalizuj skrzynię. Skrzynkę obwodów. Okej. Okay. Na górę? Pewnie tak. A czy mamy tutaj coś znaleźć na przykład? Czy możemy? O właśnie, co to jest to? Czym się kuca? E, kart, jakieś karty, ale chyba nie mogę ich podnieść. Szkoda. Podepnij radiostację.
Halo.
Odbiór. Odbiór. O, jesteś.
Willie McCoy, dobrze cię słyszeć.
Wi, chciałbym móc powiedzieć to samo.
Potrzebuję twojej pomocy. Ostatni raz.
Znowu ostatni raz.
Nie wiem, gdzie jest klient z moim towarem. Muszę go znaleźć.
Byłeś na miejscu na czas?
Wóz mi nawalił. Moduł elektrosprzęgła. Cud, że w ogóle dojechałem. Może klient zostawił wiadomość. Możesz to dla mnie sprawdzić?
Mogę. Ostatni raz. Jak on się nazywał?
Jackie Wells.
Rzeczywiście zostawił wiadomość. Czeka w przyczepie pośrodku Dry Creek. Przesyłam ci geolokację.
Dzięki. Jestem twoim dłużnikiem.
Jesteś. Nie daj się zabić. I nie dzwoń więcej.
No to idziemy. Oprócz tego coś można tu znajdować? Jakieś znajdźki może będą?
Policja, wprowadzenie. Każde działanie niezgodne z prawem, takie jak na przykład kradzież albo atakowanie cywilów, sprawi, że N C P D wyznaczy nagrodę za twoją głowę. Na miejsce przestępstwa zostanie również wysłany patrol, a jego siła będzie zależna od wysokości nagrody. Aby zgubić policję, oddal się od miejsca przestępstwa i przeczytaj i przyczaj się gdzieś na trochę. Kurde, niechcący. No powiem szczerze, że trochę ciężko się nim steruje.
Ha, już myślałem, że tutaj zakwitnę. Powiedz, że to mnie szukasz.
Ty jesteś Wells?
Ta. Mów mi Jackie.
Jestem V. Podobno masz jakiś ładunek do przewiezienia.
Tam, skąd pochodzę, wypada najpierw powiedzieć parę słów o sobie. A dopiero potem rozmawia się o interesach.
Człowiek z zasadami, co?
Warto je mieć, mano. Mogą zabrać ci wszystko, ale tego nie zabiorą.
To zacznijmy od ciebie.
Jestem z Night City, a konkretnie z Heywood.
Nigdy nie byłem w Night City, niewiele mi to mówi.
Wyobraź sobie takie miejsce, gdzie każdy jest jak twój brat. Albo przynajmniej daleki kuzyn.
Rozumiem. Nie musicie się lubić, ale jesteście rodziną.
Tak jest w Heywood. Tylko jeszcze każdy z nich nosi przy sobie broń. A ty?
Można powiedzieć, że ja też pochodzę z Heywood.
Hmm. Widzę, że się dogadamy. Towar.
Co jest w środku?
Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz. Dlatego ja też nie wiem.
Nie wiesz, co przewozimy? To przecież kradziony korporacyjny towar.
Od razu skradziony. Ktoś go zgubił, ktoś inny go znalazł. Komuś przekazał, a teraz leży tu. Efekt motyla, czy jakoś tak.
I nikt tej skrzynki nie będzie szukał, co?
Problem nie polega na tym, czy będzie szukał, tylko czy znajdzie, zanim ona przekroczy granicę, nie?
Trzeba wpakować to do auta.
A huevo. Już myślałem, że nie przyjedziesz.
Coś mnie zatrzymało, a potem chwilę mi zajęło, zanim cię znalazłem.
Nie chciałem sterczeć na widoku. Tutejszy szeryf wygląda na skurwiela.
Ta.
Co my tu mamy w ogóle? Powoduje efekt nawodnienia. E, aha, wyjątki historii nomadów autorstwa Bibi Pires. Wyjątki z historii nomadów autorstwa Bibi Pires. Pierwszy kodeks nomadów. Chroni, szanuj swój klan, a zwłaszcza swoją rodzinę. Jesteś wart tyle, ile twoje słowo. Dziel się z resztą klanu. Szanuj prywatność i dobrobyt swojego klanu. Nigdy nie narażaj klanu na kłopoty. Zawsze pobieraj uczciwą zapłatę za swoją pracę. Nowy kodeks nomadów. Chroń swoją rodzinę i klan w tej kolejności. Nie okradaj nikogo ze swojego klanu. Nie zachowuj dla siebie niczego, co mogłoby przysłużyć się innym członkom klanu. Pozornie trudno sobie wyobrazić kogoś mniej skorego do podróży niż farmerzy. A jednak to właśnie od nich rozpoczął się ruch nomadyczny. Katastrofy naturalne i bioplagi niszczące uprawy, konflikty zbrojne i prawo wojenne, umożliwiające korporacyjne spekulowanie ziemią, zmusiły ich do życia w drodze. Pierwszymi, pierwszymi klanami uznanymi za nomadzkie byli Aldecaldos i Jodes, a wkrótce dołączyły do nich Snake Nation, The Last Nation, Folk Nation, Blood Nation i Metacorp, tworząc razem siedem nacji. Nomadzkie nacje dzielą się na plemiona, a te z kolei na klany, składające się z rodzin. Rodzina zwykle liczy od dziesięciu do stu osób, zaś największa nacja około miliona. Początkowo działalność nomadów była uważana za anarchistyczną i wywrotową, jak może się domyśleć, głównie przez korporacje, które szybko zdały sobie sprawę, że nie będą w stanie ich kontrolować. To, że przede wszystkim nomadom zawdzięczamy odbudowę miast po wojnach i katastrofach burzliwej pierwszej połowy wieku, w tym kontekście zakrawa na ironię. Rodziny jednoczą się, by budować, a nie niszczyć.